Morze kwiatów i zniczy zniknęło, ale pamięć trwa. Tak wygląda grób Stanisława Soyki przed 1 listopada. Wiadomość o nagłej śmierci Stanisława Soyki była wstrząsem. Uwielbiany wokalista zmarł tuż przed występem na sopockiej scenie. Pozostawił on po sobie żal i pustkę. W dniu pogrzebu jego grób tonął w kwiatach i świetle zniczy. Tuż przed Dniem Wszystkich Świętych jest zdecydowanie inaczej. Widać, że bliscy i fani pamiętają o zmarłym. Stanisław Soyka zmarł niespodziewanie 21 sierpnia 2025 roku w Sopocie, tuż przed planowanym występem w Operze Leśnej podczas festiwalu Top of the Top. Artysta miał 66 lat. Uroczystości pogrzebowe odbyły się 8 września w Warszawie. Najpierw odprawiono mszę świętą w kościele Matki Bożej Nieustającej Pomocy na Saskiej Kępie, po czym ciało muzyka złożono w Alei Zasłużonych Cmentarza Wojskowego na Powązkach. Po pogrzebie Stanisława Soyki jego grób tonął w kwiatach. Podczas uroczystości pogrzebowych odczytano decyzję prezydenta RP o pośmiertnym uhonorowaniu Stanisława Soyki Krzyżem Komandorskim z Gwiazdą Orderu Odrodzenia Polski. Grób artysty tonął w kwiatach. Na zdjęciach z pogrzebu widać, że mogiła Soyki niemal zniknęła pod ogromem kwiatowych kompozycji. Dominowały białe lilie i róże, uzupełnione czerwonymi i żółtymi akcentami. Wzdłuż grobu ustawiono liczne znicze, tworzące wzruszającą linię światła i pamięci. Jak wygląda grób Stanisława Soyki przed 1 listopada? Grób Stanisława Soyki tuż przed Dniem Wszystkich Świętych zmienił się znacznie od tego, co można było zobaczyć tuż po pogrzebie artysty. Teraz jest tu skromnie, jednak widać, że pamięć po zmarłym nie ucichła. Grób okryty jest zieloną matą. Na niej stoją duże ilości zniczy. Gdzieniegdzie widać kwiaty, wrzosy, a także chryzantemy. Na krzyżu powieszony został mały wieniec, który od razu rzuca się w oczy. Sami zobaczcie.